Hej.
Hej!
Hej.
Hej, hej!
Hej.
w w w kropka hej kropka mielec kropka p l. Pozytywnie i lokalnie. Pozytywnie i lokalnie.
W poniedziałek o godzinie dziewiątej Wisłoka przekroczyła stan alarmowy, czyli sześćset pięćdziesiąt centymetrów i od tego momentu obowiązuje alarm przeciwpowodziowy. Oznacza to, że Gminny Zespół Zarządzania Kryzysowego rozpoczął całodobowe dyżury. W pełni monitorujemy nie tylko stan Wisłoki powyżej Mielca i na terenie samego miasta, ale także sytuację hydrologiczną cieków wodnych na terenie miasta i w najbliższej okolicy, dlatego że cieki te też mogą stanowić zagrożenie, też mogą tam wezbrane wody podtopić gospodarstwa. W tej chwili na terenie Mielca jest podtopionych kilka posesji. Woda cały czas wzbiera. Gminny Zespół Zarządzania Kryzysowego przygotowuje piach i worki dla mieszkańców ulic Zagrody, dla Żochów i Wojsław, aby móc przygotować, zawczasu przygotować się na nadejście tej jeszcze, jeszcze wyższej wody. Od regionalnej stacji hydrologiczno-meteorologicznej z Krosna wynika, że ta woda będzie cały czas jeszcze przez najbliższych kilka, może kilkanaście godzin wzbierała. Prognoza, podkreślam prognoza, czyli, czyli informacja mówi o tym, że w ciągu najbliższej doby Wisłoka może osiągnąć osiemset dwadzieścia centymetrów.
Hej.
Hej!
Hej.
Hej, hej!
Hej.
w w w kropka hej kropka mielec kropka p l. Pozytywnie i lokalnie. Pozytywnie i lokalnie.